Witam was widzowie bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Jesteśmy dzisiaj, słuchajcie, oczywiście na serii P G R. No i słuchajcie, bo mam dzisiaj znowu węgierski pomysł, tak jak zawsze. Wpadłam na genialny pomysł. Zobaczcie, gdzie jestem, obserwuję sobie tutaj tak po cichaczu, bo tutaj mieszka handlarz taki i on sprzedaje bodajże case'a czy... O, case'a tego właśnie, patrzcie. Cholera, jeździ nim, zobacz, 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 case'ik. O, dobra, my się tu skryjemy, bo plan jest taki. Zobaczcie, ostatnio Michał e, nagrywał nawet odcinek chyba, coś tak, bo ja go tam spotkałam. E, I zobaczcie, on tu oglądał tego case'a. Jemu się bardzo podobał, Michał był nim rozsierdzony, lekko podniecony nawet można powiedzieć. E, I... Pamiętacie, jak ten... E, ja tego case'a chyba znalazłam na drodze, on wtedy był i nim przyjechałam do Michała. Pożyczyłam sobie tak. No i Michał wtedy był uradowany, on się tak cieszył, że ja mu kupiłam i w ogóle no... No taki był naprawdę w niebo wstąpiony, tak wam powiem. No ale później kazał mi go odprowadzić, bo się okazało, że ja go nie kupiłam, tylko go wzięłam z drogi. I on mi kazał odprowadzić, dlatego ja wpadłam na super pomysł. Musimy poobserwować to gospodarstwo, tylko właśnie, o cholera, on tu się kręci, ten chłopek.
O, to pani?
E, dzień dobry.
To pani od tego męża, co dzwonił, że przyjedzie oglądać?
E, tak, to ja.
O, to zapraszam, zapraszam panią szybko tutaj, bo akurat wyjechałem, żeby pani rozgrzać ciągnik, żeby już się pani tutaj cieplutko zrobiło w y, kabinie.
O cholera. A, dobra, no.
Zapraszam, zapraszam. Y, Podjedziemy sobie tutaj może bardziej na światełko jakieś do tyłu, co nie? Żeby lakierki dobrze widzieć.
No, no, no.
<laughs> Haha, no, zapraszam, zapraszam od razu.
Ta.
Mm, światełka, luks, robota przy panią.
Cholera, ja się nie umawiałam tu. No, no, no.
Y, przód jak najbardziej wszystko świeci.
No.
Y, wycieków żadnych nie widać. Tutaj koguty oczywiście dwie pary.
Super.
Y, Pani zobaczy, jak te światła z tyłu świecą. Pani sobie zobaczy, tylko żeby pani w oczy, w oczy aż nie waliło.
No, no ba.
No, pani sobie podejdzie do tyłu.
Świecolux. Świe...
O, widzi pani, widzi pani, dobra.
No, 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 no.
E, Kieruneczek prawy, lewy, wszystko sprawne, awaryjne.
O, działa, no, kur...
Pani od przodu sobie zobaczy światełka.
No, sprzęcior piękny.
E, Wszystkie instalacje zrobione, poprawione. E, Proszę sobie zobaczyć. Obciążnik taki, że o, pani go nawet nie podniesie. E, Tutaj, jeżeli chodzi o fajniejsze funkcje, to odpala od strzała, pani zobaczy.
Dobra, dobra, panie, panie, czekaj, czekaj, bo to duży natłok dla mnie, takie, tak dużo informacji.
Widzi pani? O, jak, e, o, o, od strzała odpala, także dosyć fajna sprawa.
No.
E, proszę panią, botniki można sobie ściągnąć, jeżeli pani lubi wersję bezbłotnikowe.
Nie no, jak on pierdzieli.
E, na pewno można by było sobie tutaj jeszcze blachy pozmieniać. Jak pani ma na imię?
Janina!
O, to tu pani sobie da Janina yy, i na przykład, nie wiem, jakieś tam y, cyferki czy cokolwiek, siedemdziesiąt dziewięć, siedem, siedem, na przykład fajne jakieś liczby.
No! No, no.
E, pani zobaczy, jak hydraulika tutaj z tyłu działa, podnośnik taki, że może pani dziesięć knurów na raz nawet podnosić.
No, no. Ło!
Lustereczka sprawne, antenka, jakby pani chciała telewizję nawet sobie w środku pooglądać, no full wypas, no proszę pana, nic nie ma.
Kurde. O, czy ktoś przyjechał?
Co to?
Nie wiem.
Cholera, widzowie, to pewnie ten klient, co się umówił, bo ja tu się nie umawiałam. Ja tylko to
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, e, słucham.
obserwuję, bo ja chcę to zachachmęcić w nocy.
Słucham.
No proszę pana, ja w sprawie ciągnika dzwoniłem, umawiałem się, że przyjadę.
O, cholera, będzie afera.
E, a to pańskiej żony... Pańska żona tutaj jest, to tu.
Jak mojej żony? Jaka moja żona? Nie znam tej pani. Umawiałem się, to proszę pana, pan głupiego ze mnie chce zrobić z
A. To dwie osoby tu przyjeżdżają do oglądania, ale o, o, będzie się działo.
No to ja, ja tu się umawiałam, no to co pan inną
Yy,
A to przepraszam, to pan dwie, dwie, dwie osoby panu mówił, czy, czy jak?
osobę umówił?
yy,
Bo tu, tu, tu tak
Cholera, widzowie, ja się nie
znaczy,
teraz tak jakoś wie pan,
umawiałam, ja chciałam tylko
nie wiem,
też teraz tak nie, nie, nie rozumiem, przez telefon trochę inaczej rozmawialiśmy.
poobserwować to.
nie wiem jak to wygląda, bo ta pani siedziała
Bo to...
No ja byłam chyba tutaj pierwsza umówiona.
na mnie i patrzyła i chyba, chyba była umówiona do oglądania. Nie wiem, no pokazałem jej.
A, no to, no to, no to wie pan, no to jakoś inaczej się trochę umawialiśmy, okej, no w porządku.
Yy, na szczęście jeszcze nie odpaliliśmy ciągnika, także na zimnym panu pokażę, jak odpala.
Mógłbym ja, mógłbym ja?
Panie, jak na zimnym, toś pan go gazował już.
Nie, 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 nie.
Aha, czy to pan tutaj jakoś, nie wiem, tutaj próbuje teraz, nie wiem, jakieś dziwne chwyty, chwyty zrobić?
Widzi pani?
Był, proszę pani, odpalany ten ciągnik wcześniej?
I pan?
No panie, to co nim gazował, przód, tył, na drogę wyjeżdżał, po mnie pojechał.
No ale no to pan ze mnie, ze mnie chce...
Mnie podwiózł tu jeszcze.
Yy, proszę, proszę pana, ale nie odpalane przy panu chciałem dodać, a wy mi wchodzicie w zdanie.
Ale co pan chce ze mnie hu, hu zrobić?
Wy mi wchodzicie w zdanie. Dobra.
No nie, dobra, ale to...
Yy, proszę pana, yy, proszę zobaczyć sobie od tyłu, jak światełka działają.
Proszę pana, ten migacz na górze to działa?
Lux robota. Yy, kieruneczek, kieruneczek, pięknie.
Pana mnie światełka, daj pan wsiąść do ciągnika, mnie tam...
Abym mogła ja pierwsza wsiąść, bo ja byłam pierwsza.
Yy, tutaj koguciki. Yy, proszę pana, pan sobie zobaczy, drzwi skrzypią?
O, trzepio ładnie.
Skrzypią, nie skrzypią.
Przepraszam, a ta pani to była umówiona?
Abym mogła wsiąść pierwsza.
Yy, przy panu można wszystko robić tak naprawdę.
A można się przejechać?
Przy panu, o, podświetlane zegary, tutaj wszystko działa.
Proszę.
Lux robota awaryjna, jeżeli pan chce, też oczywiście działają. Yy, torpeda normalnie, można się przejechać. Yy, olej wymieniany regularnie, przy pana, pan sobie zobaczy, nic nie cieknie. Pani odjedzie troszeczkę dalej, pani odjedzie troszeczkę do tyłu.
O. A te kontrolki, co się tu świecą?
Pan sobie zobaczy, jeśli... Yy, przy pana, pan podejdzie no tutaj, o, zobacz pan, że olej nie cieknie tutaj, o.
A co to jest tutaj? A tutaj, tutaj co to jest właśnie taka...
Panie, tu się jakiś żółw świeci i
Yy, o,
Taka plamka?
kółka.
Ursus, Ursus stał wcześniej, wie pan? Yy, taki starszy, to dlatego może naciekło.
No tak zastanawiam się.
Yy, ale na pewno z tego nie cieknie olej.
Widzowie, ale przypał cholera, że on mnie zobaczył, że ja tu przyjechałam.
Yy,
Ja ci, ja tylko chciałam obserwować i w ogóle.
yy, może pani już wyjść?
Tak, już sekundkę, ja tu sprawdzam biegi.
Czy mógłbym ja?
Sekundkę dajcie mi. Cholera, ja chciałam, chciałam
Bo ja też muszę sprawdzić, bo nie wiem, czy nie będę się zastanawiał.
Skrzynia jest naprawdę dobra i to jest pancerna skrzynia, proszę pana.
poobserwować, wiecie, po cichu.
Tu się nie da tego zajechać.
Bo ja, proszę pana, tu do pana sto pięćdziesiąt kilometrów jechałem.
Naprawdę? Nie, to oferta, oferta luks.
Naprawdę, naprawdę, także...
Proszę pana, ja mam kolegę takiego
Także wie pan...
E, proszę pana!
laweciarza, to w razie czego dopłacimy i do, przytransportujemy też, to nie?
Proszę pana, mogę się na chwilę na drogę przejechać?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Yy, no pan jeszcze chciał po placu pojeździć, to pani będzie mogła następna.
No ja też bym chciał, no to także... Tak
To na...
Pani wyjdzie, pan po placu pojeździ i dopiero, dobra?
nie wiem jak to kurde...
No musi być uczciwy dla
Dobra, no to przejedź się pan.
Dobrze, to ja się, dobrze, to ja się przejadę.
klientów, wiadomo o co chodzi. A pani skąd do nas przyjechała?
Ja, ja jechałam trzysta kilometrów tutaj.
Uuu, wie pani, bo mam kolegę laweciarza i jak pani dopłaci, to będzie transport. No może w gratisie. Dla tak ładnej kobiety.
Tak?
Tak.
O, dziękuję, proszę pana! Dziękuję, ja tu rozbłyskam dla pana.
Yy, proszę panią, co on
<laughs>
robi? Proszę mi wyjść stąd. Proszę mi wyjść stąd.
Proszę pana, to jest psychopata, pan go wygoni.
Proszę pana, testuję.
O Jezu Chryste!
Proszę mi...
Panie,
Yy...
Wywrotny, bardzo, bardzo
wygoń go!
Zadzwonię na policję,
Wygoń go!
wywrotny.
zadzwonię na policję, zadzwonię na policję.
Won z tego ciągnika, łachudro! Bo rozdupcysko!
Wysiadaj stąd.
Wychodź!
Wysiadaj stąd.
Wychodź, Ciamajdo!
Wysiadaj stąd.
Wysiadaj! Wygoń go pan! Wygoń go pan!
Proszę pana, ja testuję pojazd.
Wygoń go!
Wyłaź stąd.
Teraz, ale <laughs> wsteczny,
Won! Wysiadaj!
Wyłaź stąd.
wsteczny bieg testuję.
Panie, panie, ja go wyciągnę za szmaty!
Dobrze, już.
Wyłaź stąd i wypadź za
Won!
Ale, ale o co chodzi?
bramę. Wypadź za bramę.
Won z
Ja
Wypadź za bramę.
podwórka!
chcę kupić ten pojazd.
Koniec oglądania.
Won z podwórka!
Ja chcę kupić.
Koniec oglądania.
Won!
Dobra, zabieram kluczyki i tyle.
Ja chcę kupić.
I koniec oględzin. Dla pani jak coś.
Nie, aby mogła jeszcze ja się przejechać tutaj po drodze? Bym chciała zobaczyć, wie pan, na jakimś wyższym biegu go sprawdzić i w ogóle.
Czeka pani, bo tutaj... Poczeka pani, bo drugie kluczyki chyba zostawiłem w tym. W domu bym zostawił, przecież były... Dobra, yy, to ma pani na razie te kluczyki, bo drugie chyba zostały w domu.
No.
Bo były w tym.
Dobra, no. Ja się przejadę tylko.
A później też się przyjadę po drodze.
Dobra, może pani się przejechać, tylko ostrożnie.
Dobra, to ja zaraz wrócę.
Pan to może już wyjeżdżać stąd.
Cholera, zobaczcie.
Za to, co pan zrobił.
Zwrócił uwagę, bo jak ja tu wtedy wsiadłam i te kontrolki sprawdzałam, to tutaj między wajchami leżał drugi kluczyk zapasowy. Ja żem go zachachmęciła. Bo wiecie co zrobimy? Teraz tutaj jak powiem, że się zastanowię i w ogóle, no plan był inny. Chciałam go po cichu zachachmęcić i w ogóle, ale plan był inny. Dobra, ja wzięłam te kluczyki zapasowe, ale on się nie domyśla, on myśli, że w domu gdzieś tam zostawił. W każdym razie ja tu w nocy wrócę i zachachmęcę tego kejsika. Podoba mi się, ładnie chodzi. No ale kurde, lipa, że on mnie zauważył wtedy w tych krzakach i w ogóle. Bo ja tu nie byłam umówiona, nic z tych rzeczy. To ten gościu był umówiony tu na oglądanie i w ogóle. No ale widzicie, on mnie pomylił, on myślał...
Panie, wsiadł pan do tej Skody, ukradła mi ciągnik. Gdzie ona jest?
Cholera, czekaj, bo już tam się drze, dobra. Zawracamy. Ja tu chciałam się przyjechać, żeby wam wyjaśnić wszystko, bo...
Nie, już jeden taki był, proszę pana, jeden taki był, to zgasł ciągnik na środku drogi i koniec, i lipa.
Już jadę, jadę, cholera. Dobra, ważne, że ten kluczyk się udało ten. Ważne, że się udało tu wybrnąć z sytuacji. On myśli, że dwóch klientów umówił i...
Halo?
Dobra, wracamy, bo on mi tu gada coś na megafonie. Tylko które...
Halo? Ty, dzwonię na policję, koniec tego.
Halo! Halo, ej, ej, ej!
Proszę pana, a mógł pan mi sprzedać?
Słucham.
Nie chcesz pan mi sprzedać?
Halo!
A ile pan dajesz?
Panie!
O, dużo dam.
O, z tamtej strony zajechała. Dobra, pani odda kluczyki już. Żeby ten pan nie wziął.
Proszę, proszę bardzo.
Yy, słucham ofert.
No aj!
Ja się zastanowię.
Dam pięćdziesiąt
Pan się zastanowi.
Do widzenia.
tysięcy.
Do widzenia, ja się zastanowię, bo ja tu mam rodzinę, ja dzisiaj na noc przyjechałem, także jutro, jutro...
pięćdziesiąt tysięcy dam.
Jutro proszę pana zadzwonię za te wszystkie obelgi, które pan na mnie powiedział.
Bo tutaj olej leci, to wszystko ja więcej nie dam.
pięćdziesiąt tysięcy trochę za mało. Ale nie leci.
To wie pan co, ja nie wiem, ja bym musiała się zastanowić chyba, bo...
Ale no, luks, sprawa, sprawny.
Ja się...
Olej nie kapie, pani zobaczy.
Nie taki sprawny. Tam biegi wyskakują i w ogóle to nie taki sprawny.
Przy panią jakby... No jak, no, pani zobaczy, że to sprawne, no.
Nie taki sprawny.
No tutaj, o, o, pani, od, od strzała odpala. Jeszcze raz pani zaprezentować?
Jak coś.
No, po...
Jutro zadzwonię.
Dobra, no, cześć. Panie, no nie pali coś.
Oj, bo pani coś zepsuła, no.
No ledwo pyrci, proszę pana, ledwo pruka. No jeszcze przy fasolu.
Co on robi? Tak?
No. Panie, słuchaj.
A zobaczymy, go obciążnikiem ściągnę.
Panie, to ja się zastanowię jeszcze, dobra? Cholera, pognał teraz tego skodziarza. No i nie wiem, jak to zrobić. Ja myślę, że powiem mu teraz, że ja się zastanowię, czy wiecie, że cena za duża dla mnie, żeby on mnie nie podejrzewał. Bo ten skodziarz, tak szczerze, to narobił rabanu i mi się wydaje, że ten handlarz to bardziej będzie jego podejrzewał jak mnie. Bo ja to stara kobieta, co ja tam złego nic nie robię, wiecie o co chodzi. No znowu zgasł. No ten case to taki chyba do roboty będzie, ale do ukradnięcia dobry. Dobra, ja mu powiem, że ja się rozmyślam. Panie!
Pani, gaz puściłem, dlatego zgasł.
Panie, ja to się rozmyślam, jak on tak gaśnie. Ja to w dupie mam ten ciągnik.
Nie, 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 to pięćdziesiąt tysięcy dobra kwota, no przecież porozmawiajmy.
Nie, w dupie go mam, ja za pięć go mogę wziąć.
No pani... Pani miała na imię?
Janinka.
No pani Janinko, no, no, to jest dobrze wszystko, no.
Nie, za duża kwota dla mnie. Ja dziękuję, proszę pana, szufla.
To, to...
Dziękuję.
No, a, a, a ten pan, może ten, gdzie on...
No, miłego dnia.
Ja pierdolę, dwóch klientów jednego dnia poszło.
Może temu panu pan sprzeda.
Ja...
Zadzwonić pan do jego, on, on kupi.
Dobra. To pani się zastanowi, tak?
Dobra, dobra, zastanowię, za pięć tysięcy wezmę. Czekajcie, ja tu se pójdę gdzieś. Może... Nie, zrobimy tak. Ja tu się gdzieś skryję. Zaczekam, aż on, wiecie, pojedzie gdzieś, czy pójdzie spać. Najlepiej jakby gdzieś pojechał. No i wrócę do was, najlepiej już, wiecie, po zmroku i w ogóle. Dobra, to widzimy się za chwilę dla was, no a dla mnie pewnie kilka godzin. Słuchajcie widzowie, już, tak szczerze, już straciłam nadzieję, nie włączałam kamery i w ogóle, no bo jest już, słuchajcie, po dwudziestej drugiej. Zobaczcie, że już księżyc widać ciemno, ale pojawiła się nadzieja, bo widziałam, że ten gościu, ten handlarzyk przed chwilą z domu wychodził z lata. O, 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 patrzcie, szedł, nie wiem, czy było widać, kurde, chyba nie było widać. Przybliżę wam na kamerze, ale gdzieś tam szedł, kurde, tylko tak jest ciemno. A wiecie, o, o, coś odpalił.
Odpalił, czekaj. Oby tylko nie ciągnik, ale światła coś za słabe na ciągnik. Samochód? Czyżby jechał gdzieś? Jedzie, jedzie, jedzie! Jedzie samochodem. A on tu sam chyba mieszka, także będziemy mieli luz. Ja kluczyki mam gdzieś te kluczyki? Kurde, czekajcie. O, dobra, mam w kieszeni. Jest, dobra, nie zgubiłam. Jedzie, zobaczcie. Ja tu skryta jestem w krzakach na razie, o. Jedzie. O, rowa trochę przyłapał. Dobra, pojechał. Pojechał, dobra, wchodzimy, szybka akcja. Mam nadzieję, że tu kamer nigdzie nie ma, ale ja na czarno ubrana to nie będzie widać. Dobra, gdzie ten ciągnik? Gdzie on może być, cholera? Gdzie on go skrył? Kurde, nie ma tutaj, gdzie go oglądałam. Tutaj nie ma. Cholera, to co on go gdzieś schował do... Do szopy, do wiaty, czy co? Czekaj, kurde, gdzie on może być? Tu? Cholera, nie ma tu. Czekaj, to się otwiera. Dobra, cyk. Eee, on ma tych wiatek trochę tutaj. Zobaczmy tu. O, jest, cholerka! Jest! Dobra, tylko teraz żeby odpalił. Szybko, bo nie wiadomo, gdzie on pojechał. Ta, se możesz odpalić, cholera. To już ja wiem, czemu on to tak rozgrzewał zawsze. O, dobra, chodzi. Odpalamy światła. Jedziemy. Kurde blade, no. Dobra, mamy to. Mamy to, tylko kurczę, którędy tu pojechać teraz? Wiecie co? Zgaszę światła na razie. Wyjedziemy tak na czuja. Na czuja wyjedźmy, może na drodze jakoś coś tam się będzie świecić. Czekaj, tutaj tylko, żeby mnie walnęła. Żeby nie było widać, kurde, bo zaraz sąsiedzi pod, podpierdzielą czy coś i wiecie, jak to jest na wsi. <gasps> Coś jedzie! Gaszę, gaszę, gaszę. Kurde, Passat? Ty, to nasz Passat! Albo, albo Michał, albo Karol pojechali. Dobrze, że żem się zdążyła schować. Ja nie mogę. Dobra, czekajcie, cofamy. Ale nie, no czekaj. Michał z Karolem by jechali o tej porze? Nie, no nie wiem. Dobra, jedziemy w każdym razie. O kurde, chyba wracają! O shit. Czekaj, ja... O kur...
Jedź dziadu normalnie!
O kurde, to Karol jednak. Dobra, trudno. Nie, on się na razie nie skapnął, że to ja. A zresztą, już teraz to się może skapnąć. Zaraz zobaczymy ich reakcję, zaraz ich tam za ten. O kurde, tu ktoś idzie. Gasie?
A nie, dobra, już nie mogę się teraz yy, zachowywać podejrzanie. Już teraz normalnie jadę, już tu nie wyjeżdżam z podwórka i w ogóle. To nikt też nie pozna, bo ciemno jest w kabinie, światełka niezapalone, to nikt też nie zobaczy, że wiecie, że jadę. A ktoś może by jeszcze pomyślał, że ja kupiłam akurat ten ciągnik o dwudziestej drugiej w nocy. Albo nawet, że jestem właścicielką. Czekaj, to tu się jedzie. Och, cholera. Ty on wywrotny trochę, nim trzeba uważać, wiecie? Nim trzeba uważać, można przez łeb polecieć. On szerokie te koła ma, ale cholera się buja jak na sprężynach, wam powiem. Nie wiem, czy ja dobrze jadę, bo to wiecie, w nocy to ja takiej orientacji nie mam w terenie. No ale to ja myślałem, że chłopaki już śpią i w ogóle o tej porze. Tu Karol to jeszcze na miasto pojechał. Ciekawe, czy Michał śpi, jak nie, to trzeba będzie go obudzić. O kurde, miał tu zam zamiotało mną. Dobra, jest P G R, dobra, zajeżdżamy. I czekajcie, ja tu zgaszę światła. Ustawię go, ale będzie niespodzianka dla chłopaków. Ale oni się będą cieszyli, powiem wam. O, ty, już tu jest Passat, to jak on tu wrócił tak prędko? Dobra, ja idę, słuchajcie, obudzę chłopaków. Dobra, chłopaki tu powinni spać. Wejdźmy sobie. Chłopaki! Wstawajcie, ej! Śpicie?
Słucham.
Chłopaki!
Cicho! Noc jest.
Co robisz?
Chłopaki!
No noc jest.
Dopiero co wróciłem do domu, a już.
No.
A ty dopiero przyszedłeś, tak właśnie słyszałem, że ktoś wchodził.
No i to dopiero go widziałam, jechał cholera i wyzywał.
Co jest?
A gdzie pani Nina była?
A, słuchajcie, mam dla was surprise tak zwany.
Co jest?
Ej, prezent mam dla was.
No.
Za te wszystkie,
Taki.
Jaki prezent? O dwudziestej drugiej?
wiecie. No dopiero teraz mi się udało, że tak powiem.
No rano mamy robotę, pani Janino, no pani musi teraz to głupkować.
Dobra! Słuchajcie, ja wam od razu mówię, nagrywam film, będzie wasza reakcja, okej?
Mhm.
Prezent,
No.
No.
surprise, pierwszy raz, pierwszy raz dla was kupiłam prezent, yy, znaczy no, prezent mam dla was tam.
No. No dobra.
Co ty, Michał, śpisz?
O.
Czekaj, dam ci tego liścia ci dam, może to ci...
Nie, nie, już, już, dobra, nie. Nie, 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 nie.
Nie? Dobra, to chodźcie.
Ja już się obudziłem, no.
Chodźcie, tylko zgaście latarki na razie, bo to będzie
Ja. No ja
Dobra, no.
surprise jak sam skurczybyk.
nie mam.
Dobra, ja wam,
Ja
No.
jak, jak wam powiem, to zamknij te oczy.
pierdzielę, człowiek zmęczony wraca, a tu...
Dobra, zamknij te oczy.
Cały dzień tych wagowania łąki.
Zamknij te oczy. Dobra.
No.
Trzy po trzy otwierajcie.
Co?
Case!
No.
Kupiła pani case'a?
Pani kupiła tego case'a dla nas?
Twój wymarzony, Michałko, twój wymarzony
O, czy pani
Kurde.
kejsik.
Nina go kupiła?
Naprawdę go kupiła pani Janina? No ja pierdzielę.
Jak się cieszycie, jak się cieszycie?
Od tego.
Ty.
Eee, a czemu on nie pali?
No bo dwa razy walnęłam w słup po drodze, to może temu.
Aha. O kurde, jaka plama oleju jest tu pod tym.
Ale to nic, to trzeba dolać i będzie dobrze.
Trzeba go będzie najpierw chyba naprawić przez zimę.
No najpierw to trzeba go schować, żeby nie zobaczyli.
Kto?
No właściciel, a kto?
Czemu?
Ale jak? Dlaczego ma nie zobaczyć właściciel, jak pani kupiła go?
No gdzie kupiłam? Skąd ja tyle pieniędzy miała?
To pani go ukradła?
Wzięłam. No tak, no byłam oglądać, zachachmęciłam te dodatkowe klucze.
Nie, my już mamy dość tych problemów. To co pani narobiła najlepszego?
Pani Janino!
No ciągnik ukraść, to pani mądra jest.
Co?
No kraść ciągnik!
No ale co?
No ale co?
No przecież to jak ja byłem go oglądać, to teraz jeszcze będę podejrzany.
Nie, bo ja dzisiaj tam byłam, obserwowałam, ale on mnie zobaczył.
O to!
Pomylił mnie, myślał, że ja jestem umówiona.
A czyli pani tam w dzień była i... Ja pierdzielę, przecież on tu zna panią, no Boże
Pani zdzi, dziś gówno.
Nie, co ty?
drogi.
O ja mu powiedziałam, że ja trzysta kilometrów jechałam.
A skąd, skąd w ogóle pani, jak pani to odpaliła? Bez kluczyka?
Nie, ukradłam kluczyk dodatkowy.
Kiedy? W nocy?
No jak oglądałam!
To pani to już w dzień miała zaplanowane wszystko.
Aż mi się słabo robi.
No miałam zaplanowane, tylko plany się trochę pokrzyżowały, bo mnie zobaczył.
Aha.
Ale później przyjechał drugi gościu, co oglądał i on myślał raczej będzie, że to on ukradł, bo on, powiem ci, dachował nim dzisiaj, tym case'em.
To to jest po, po wypadku?
Po dwóch. Nie, po trzech, bo ja jeszcze dwa razy walnęłam po drodze.
Ja pierdzielę.
No, panino, jak można ukraść ciągnik?
Nie, to trzeba oddać, to trzeba oddać, to trzeba oddać, bo to nic...
A ty to mnie, Karol, wystraszyłeś. Bo jak ja wyjeżdżałam z kradzieży, to ty żeś Passatem jechał. Myślałam, że to właściciel wraca.
Faktycznie ciągnik!
Ja pierdzielę.
Ciągnik jechał!
Nikt pani nie widział po drodze?
Jeszcze zwyzywałem chłopa od dziadów.
No on mnie widział i mnie zwyzywał.
A to pani Janina była!
No. Co?
Bo jechała środkiem drogi.
Gdzie go, gdzie go schowałeś ten ciągnik?
Cieszycie się?
No nie wiem.
No tak średnio.
Ale będzie robota szła nowym case'em. Już to widzę, jak się jaram.
Ja nie wiem, czy nie lepiej go zwrócić na miejsce.
Ale się jaram tym.
Panie Janina, ale jak my wyjedziemy, jak my na drogę wyjedziemy i na pole, jak my mamy pola praktycznie koło niego, to przecież to...
No co, to im...
Jak?
No co, taki sam kupiliśmy. Zmienimy rejestrację na Janina i tyle.
No nie wiem.
On mi tak doradzał.
Remont? Kto zapłaci?
Remont ja zapłacę.
Ja nie wiem, czy to przejdzie.
Przejdzie.
Panie Janina, to może to przemalować jakoś się da.
Pani Janino, co pani?
Ta, przemalujemy.
Co pani Janina najlepszego zrobiła?
Ja lubię kolor różowy.
No nie, no to nie przesadzajmy.
Dobra, to co? Zostaje, okej?
Nie wiem, trzeba
Zostaje?
Pani Janina, no...
się z tym przespać.
Chyba że go przemalujemy na jakiś taki troszeczkę bardziej czerwonawy inny kolor.
Dobra, powiedzcie teraz do kamery, jak bardzo się cieszycie.
No takie... Jak nie będzie konsekwencji, to bardzo.
Widzowie!
Pani, no nie wiem.
Widzowie, podsumowując, chłopaki są w niebo wstąpieni, taki prezent im dałam, no jak oni się cieszą, no zobaczcie na Michała, jaki on jest uradowany. Michał, powiedz coś do kamery.
No. No, mega się cieszę.
Ale się cieszy, ale się cieszy. Karol, powiedz coś do kamery.
Cieszę się.
Ale się cieszy, ale jaja, ale jaja, widzowie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i napiszcie komentarz hashtag prezent.
<laughs>
Dziękuję wam za oglądanie, ale oni się cieszą.
Tego będą problemy, będą problemy. Chodź, Karol, zamykamy to.
Ja pier...